Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Dawid Łasiński, w zasadzie pan Belfer, nauczyciel z internetów. Lekko się stresuję, ponieważ właśnie teraz rozpoczynam na razie jednoczęściowy cykl, ten w którym, jak widać na załączonym obrazku, a ci, którzy będą słuchali w przyszłości podcastu, który mam nadzieję, że również powstanie w ramach tej serii, a jest to jedno z moich marzeń, do którego bardzo długo podchodziłem i nie bardzo wiedziałem, jak ten temat ugryźć i być może to właśnie jest ten moment, w którym dowiem się, jak go ugryźć razem z wami. Więc witajcie w pierwszej części, w pierwszym odcinku, e, chociaż nie chcę ich numerować, e, serii Ten, w którym, e, w którym po prostu będę coś robił, e, co być może zwróci waszą uwagę. E, Akurat dzisiejsze nasze spotkanie jest transmitowane zarówno na Facebooka pana Belfra, jak i YouTube'a. W przyszłości, tak jak wam powiedziałem, będzie również z tego zrobiony podcast, więc serdecznie witam wszystkich, którzy albo są z nami na żywo, albo będą słuchali, albo oglądali retransmisję. Także po prostu kliknijcie subskrybuj, jeśli to jest YouTube, Facebook, jeśli tak, to polubcie, udostępnijcie, a jeśli podcast, to jeszcze nie wiem co, bo jeszcze żadnego w życiu nie nagrałem sam dla siebie, ale myślę, że tam też trzeba kliknąć jakieś gwiazdki czy coś z tego, co pamiętam, jak obserwowałem. Także po prostu zostawcie to, co trzeba zostawić. No to dobra, no to zaczynamy. Widzicie, że temat, który dzisiaj staram się wziąć na tapetę, to będzie zmarnowane pokolenie. Temat, który jest przede wszystkim tematem, który pojawił się w mojej głowie już jakiś czas temu, ale do dzisiejszego mojego działania związanego z tą audycją jakby zmotywowało mnie wpis takiego twórcy treści internetowych, którym go możecie znaleźć na fanpage'u, na stronie na Facebooku, wpisując Belfer na zakręcie, gdzie on właśnie w bardzo no, ładny sposób, taki polonistyczny, którego ja, ścisłowiec i chemik, nadal zazdroszczę wszystkim osobom, które potrafią ubierać słowa w taki sposób, że ja czuję się w nie zahipnotyzowany, jakbym wpadł w sieć pajęczą. Nie wiem, czy też czasami tak macie, że macie jakiegoś twórcę lub kogoś, kto, mm, kto dzieli się słowem, jego po prostu się słucha i on potrafi tak napisać, że ten tekst rezonuje. I właśnie Belfer na zakręcie takie coś zrobił. No to witam serdecznie jeszcze raz wszystkich na żywo. Ja teraz chciałbym zacytować tekst, o którym mowa. Dla tych wszystkich, którzy w jakiś sposób będą chcieli w przyszłości się do niego odnieść. Oczywiście to jest cytat, więc serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście się zapoznali z twórczością autora. Uwaga, czytam.
Przecież jesteśmy tacy młodzi, tacy młodzi, ludzie nam tego nie wybaczą. To tak tutaj ode mnie to jest Tilaf, a tutaj mamy oczywiście podpis Staszczyk. Zmarnowanie, zmarnowane pokolenie. Pokolenie pandemii, pokolenie zdalnej nauki, topniejące płatki śniegu. Zetki, iGeny, bękarty internetu, sieroty J P dwa, czarnkowe pacholęta. Młodzi to zmarnowane pokolenie. Nie da się ukryć. Dowody? Bardzo proszę. O, od urodzenia w sieci wirtualnych problemów, z daleka od krwiobiegu życia i tętna pulsu. Bezstresowo wychowani, karmieni bananami i ambrozją, noszący spodnie niedopasowane do norm, przyciasne rurki albo cięte nad kostką na wysoką wodę. A tak w ogóle to nostalgiczni, melancholijni i depresyjni i słabi. O psychice kruchej niczym porcelana, której nie żal pod butem tragarza lub gąsienicą czołgu. Niesamodzielni, nie potrafiący się buntować, rzadko się uśmiechają. Zdarza się, że nie mówią dzień dobry, nie ustępują starszym miejsca w tramwajach. Podobno też nie słuchają księdza i piosenek Krawczyka. Nie to co my. My, czyli wszyscy nie oni. Ci starsi i normalni, zdrowi i czerstwi, wychowani na błędach i podwórkach, trzepakach i siniakach. Oprócz błękitnego nieba nic nie było nam potrzeba. Komputery widzieliśmy w ósmym pasażerze Nostromo na kasecie V H S, a telefony karmiliśmy żetonami i kartami magnetycznymi. Ćwiczyliśmy się w dzikości i samodzielności. W domu bywaliśmy tak rzadko, że własne matki poznawaliśmy tylko po głosie, kiedy wołały nas na obiad, drąc się z balkonów. Ojców nie znaliśmy wcale. Włóczyliśmy się po ulicach, oglądając witryny strzegące nowych butów, których nie mogliśmy nosić. Byliśmy bardzo tolerancyjni. Tolerowaliśmy podobnych sobie. Byliśmy silni, bo bojąc się silniejszych, gardziliśmy i wyśmiewaliśmy słabych. Chodziliśmy na dyskoteki i słuchaliśmy anglojęzycznych piosenek, chociaż niewiele z nich rozumieliśmy. Chodziliśmy do kościołów i słuchaliśmy umoralniających kazań, chociaż niewiele z nich rozumieliśmy, a tak było trzeba. Spełniliśmy twardą Bożą służbę. Nieść będziemy kaganek oświaty i niech nikt nad grobem nam nie płacze. Kim jesteśmy dzisiaj? Jesteśmy pokoleniem trzydziesto-, czterdziesto-, pięćdziesięciolatków, którzy wszystko wiedzą najlepiej. Lubimy żyć przeszłością i tęsknić za nieokreślonym. Kupujemy sobie drogie ubrania i samochody, które nie dają nam szczęścia. Mamy kredyty, dzieci, byłych mężów i ex-żony, co wedle naszych kryteriów czyni nas dojrzałymi.
Przestaliśmy chodzić do kościołów, ale dzieci chrzcimy, a druga żona znów chciałaby ubrać białą sukienkę i stuknąć obcasami w rytmie Ave Maria. Jesteśmy tak zahartowani i zdrowi, że nie robimy badań lekarskich w obawie przed diagnozą raka, cukrzycy i chorób wenerycznych. Bunt i niezależność mamy we krwi, dlatego od trzydziestu lat nie potrafimy zmienić pracy, ani nawet poprosić szefa o podwyżkę. Bunt i niezależność mamy we krwi, dlatego głosujemy w demokratycznych wyborach na polityków o autorytarnych zapędach. Sami, świetnie przystosowani do życia, tak samo dbamy o nasze dzieci. Dlatego dajemy im rozsypujące się struktury państwa, ograniczone prawa obywatelskie, bilionowy dług publiczny, zanieczyszczone powietrze i zbliżającą się nieuchronnie katastrofę klimatyczną. Niech się zmierzą z prawdziwymi problemami. Niech się wykąpią w cuchnącym, styksowym mule i rosną w siłę. A może robimy to wszystko, ponieważ jesteśmy pewni, że ci młodzi, ci nie my, dadzą sobie radę, mimo tego, co o nich mówimy i piszemy, mimo tego, co zdarza nam się pomyśleć, jesteśmy pewni, że warto im zaufać? Zresztą nie mamy innego wyjścia, po prostu zazdrościmy im, że są tym, czym my już nie jesteśmy i droczymy się trochę. Widzimy ich wrażliwość i empatię, a przecież tak długo mówiono nam, że to przejawy słabości. Nie rozumiemy ich otwartości na drugiego, innego człowieka, a nawet przeraża nas ich tolerancja i to, jak łatwo potrafią poruszać się w różnorodności i złożoności świata. Nie rozumiemy, jak to możliwe, że odrzucają autorytety, które nas krępowały i odbierały poczucie niezależności. Złościmy się i podziwiamy jednocześnie, że wymykają się naszym nakazom i zakazom, idą swoimi drogami i nie oglądają się za siebie. A jeśli trzeba, to potrafią wyjść na ulicę i wykrzyczeć, gdzie przebiega granica ich wolności i ich świata. Świata, którego nie rozumiemy, nie zrozumiemy, bo już nie należy do nas. Im szybciej się z tym pogodzimy, tym lepiej. Dla wszystkich lepiej. I tutaj dalej. Lubię myśleć o młodych jak o nowym pokoleniu romantyków. Romantyków wyrastających z tragizmu i ironii swoich czasów. Doświadczonych pandemiczną historią idealistów, tęskniących za światem wyobrażonym, może trochę naiwnym, kiedy zapał tworzy cudy i obleka w nadziei złote malowidła. Dla mnie ten świat jest już niedostępny, ale dlaczego miałbym im go odmówić? Niech nawet sobie będą jednocześnie jednością silni i rozumni szałem. Kiedy jak nie teraz? Kto jeśli nie oni? Ze swojej bezludnej wyspy zalanej gnuśnością odmętem będę przyglądał się, jak z gruzów obudowują rzeczywistość na nowo. Rzeczywistość dobrą dla nich, rzeczywistość dobrą dla mojego syna. Wystarczy już tych zmarnowanych pokoleń. No właśnie, e, oto tekst, e, oto tekst Belfra na zakręcie.
Aktualnie słuchają tego i młodzi, i, i dorośli. I pewnie wszyscy trochę odnajdują, odnajdują w tym coś swojego i to jest w ogóle fantastyczne, coś, co jest dla mnie bardzo istotne i w czym się, mam wrażenie, pogubiliśmy. I myślę, że coś, co, co właśnie wcześniej było nie tak wyraziste, w sensie wcześniej mam na myśli, kiedy ja miałem dziesięć, trzynaście, piętnaście, szesnaście lat. E, dlatego, że wtedy mieliśmy naprawdę jako młodzi ludzie mikrospołeczności. E, no największą grupą osób, z którymi ja się spotykałem w szkole średniej, no to było grono kinderpunków, bo nigdy grzeczny nie byłem e, i tego nigdy nie ukrywam i, i też dziękuję e, za te czasy, kiedy mogłem mm, trochę popróbować życia, e, bo sporo mnie to nauczyło, ale mm, nadal ilość osób, z którymi wtedy się kontaktowaliśmy, z którymi mogliśmy wymienić się jakimiś naszymi troskami, była bardzo niewielka w stosunku do tego, jak widzę, jak młodzi ludzie teraz potrafią tworzyć społeczności w internecie. I, i teraz powiem to wszystko do właśnie młodych ludzi. Pamiętajcie, że wasi rodzice nie żyli w dobie internetu. W sensie oni, nawet jeśli ten internet się pojawiał, to on pojawiał się raczej jako coś, co się konsumowało, ale nie było, nie byliśmy twórcami tego internetu. On na samym początku to były jakieś strony internetowe, takie wiecie, wirtualne formy gazet, w których odbierało się informacje. Wy żyjecie w takich czasach, w których internet pozwala wam tworzyć społeczności. I ja tutaj cały czas mówię z takiej perspektywy dosyć ciekawej, to znaczy jednocześnie tego prawie czterdziestolatka, dosyć może świadomego użytkownika internetu, nauczyciela, który spotyka się z młodymi ludźmi i widzi albo stara się zrozumieć ich potrzeby i ich rozterki tego, że właśnie dorośli, którzy kontrolują świat, oni nie rozumieją świata, w którym oni teraz istnieją, znaczy w którym młodzi ludzie funkcjonują. I ostatnia perspektywa, bardzo ważna, perspektywa ojca, perspektywa rodzica. Moi synowie w momencie, w którym to nagrywam, być może w przyszłości kiedyś będą to słuchali albo oglądali, Seweryn ma lat dziewięć, a Tymek, jak to zawsze mówi, prawie siedem. I to jest taki moment, w którym jeżeli ja obserwuję sobie, co robią trzynastolatkowie, piętnasto-, dwudziestolatkowie w internecie i wiem, że moi synowie też w tym internecie są, to bardzo dużo z nimi rozmawiam, na ich poziomie oczywiście, na temat tego, czym jest sieć i czym w ogóle jest młodość i, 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 i że mogą przyjść do mnie zawsze. Ale to nie jest tak, że każdy rodzic żyje w internecie. I myślę, że bardzo, bardzo mocno chciałbym, żebyście pomyśleli o tym, że hasło zmarnowane pokolenie jest hasłem, którym krzywdzimy się wszyscy. I, i nie chciałbym, żeby młodzi ludzie myśleli o sobie jako o tym, że ktoś starszy od nich mówi, że są zmarnowani, co powoduje w nich bunt i czasami szaleńcze jakieś ruchy.
A czasami depresję, a czasami różnego rodzaju powody do stresu. I ja myślę, że bardzo często jesteście tego, czujecie to, czujecie tą presję właśnie i to bardzo was drażni. Z jednej strony oglądacie to, że w waszym pokoleniu niektóre osoby odnoszą sukces, a wy czujecie na przykład, że tego sukcesu nie macie, bo blokują was starsi. Mając na myśli starsi, oczywiście mam na myśli wszystkich starszych od was, nie tylko rodziców. A z kolei rodzice nie rozumieją tego, dlaczego wy, czego wy dzisiaj potrzebujecie, co wy robicie, co was interesuje, w jakim punkcie życia wy w ogóle jesteście. I ja myślę, że gdzieś na jakimś etapie bycia razem bardzo ważnym elementem jest na pewno rozmawianie ze sobą. I czasami się o tym zapomina, w sensie czasami nie mamy takich umiejętności, po prostu rozmów ze sobą, ale nigdy nie jest za późno. I, i tutaj być może, jeżeli słuchają mnie rodzice albo nauczyciele, może to też jest sposób do tego, albo, albo rodzice nauczyciele, spróbujcie porozmawiać ze swoimi uczniami, czy też dziećmi o tym, jakie są aktualnie ich zainteresowania, ale nie na zasadzie pytania, co teraz robisz? Bo to będzie hasło gram. Bardziej, żeby usiąść koło niego, żeby ten, ten, ten młody człowiek, który ma swoje, swoją rzeczywistość bardzo ciekawą, którą chciałby się podzielić, ale może chciał się podzielić trzy lata temu i nie zwróciliśmy na to uwagi, bo stwierdziliśmy, że to jest błahe dla nas i nie mamy na to teraz czasu. On teraz już nie będzie miał takiej łatwej potrzeby, żeby nam opowiedzieć o tym, co robił przez te ostatnie trzy lata. To już będzie o wiele dłuższa praca do tego, żebyśmy spróbowali dotrzeć do świata młodych ludzi, bo oni się zabunkrowali. Tak samo jak my się zabunkrowaliśmy i stwierdziliśmy, że przecież kiedy my byliśmy w ich wieku, to dziecko miało jedną rolę, być dzieckiem. I, i jakby, wiecie, to nie są tematy dla dzieci. Ja pamiętam z domu, a kiedy ja byłem młody, to jeszcze byłem, miałem dodatkową rolę, nazywała się ona pilot do telewizora. I, i absolutnie nie chcę powiedzieć, że mamy zmieniać w jakimkolwiek sposób teraz pretensje mieć do, do siebie nawzajem. Ale gdybyśmy nauczyli się jeszcze raz interesować tak naprawdę tym, co nas jara, jeśli takie coś w ogóle jest. Żeby rodzic mógł poczuć pasję młodego człowieka. Ja wiem, że czasami tak jest i możecie napisać w komentarzach właśnie takie przykłady, kiedy dogadujecie się świetnie ze swoimi dziećmi, albo, albo jeżeli jesteście młodymi ludźmi, napiszcie, że świetnie dogadujecie się z rodzicami. Jak to zrobiliście? Jak to się robi? Bo ja jako, jako rodzic, tak jak wam powiedziałem, siedmiu- i dziewięciolatka, cały czas dla mnie to jest najważniejsze, żeby gdzieś nie zgubić relacji z moimi synami. E, czyli żeby nadal cały czas znajdować czas, mimo tego, że to nie jest łatwe, e, do tego, żeby próbować rozumieć świat, w którym oni żyją. Żebym nigdy nie powiedział, że są zmarnowanym pokoleniem. Jedyną rzecz, którą czasami mówię, to mówię, że marnujecie czas moim dzieciom, chociaż też staram się zawsze znajdować na to jakieś dobre wyjście, albo raczej rozmawiamy o tym, co można zrobić z tym czasem, że, że, że to jest podpowiedź z mojej strony, że może trochę tego i trochę tego zrobimy w domu, na przykład spróbujemy coś razem, albo tu podsuwam jakieś pomysły. Czy to będzie możliwe, kiedy będą mieli trzynaście piętnaście lat? Głęboko wierzę, że jesteśmy w stanie to zrobić, ale to czas pokaże, czy uda się nam odrobić dobrze zadanie domowe. Być może w waszych domach już ten czas minął, ale to nie znaczy, że warto budować mury. Jak czytam takie wpisy jak właśnie Belfra na zakręcie, to mam wrażenie, że tam jest bardzo dużo takiej prawdy, która mnie jako człowieka, który czasami obserwuje te smutne tarcia między pokoleniami, bo teraz głos mają zarówno i młodzi, i, i ci starsi, tylko często jest tak, że my się mijamy. Kiedyś mieli tylko starsi, a ci młodzi narzekali na starszych. To, to tak, tak było za moich czasów szkoły podstawowej i liceum, tylko nadal mówię, to były mikrospołeczności. Teraz ten głos młodych jest o wiele głośniejszy. I wydaje mi się, że, że nie jest dobrą rzeczą, żebyśmy mówili, że jakiekolwiek pokolenie jest zmarnowane. I tamto podsumowanie jest dla mnie w tym wpisie bardzo takie istotne, że bardzo chciałbym wierzyć, że to, co młodzi ludzie teraz robicie, to jest dobre dla moich synów w przyszłości, dla mojego dziewięcio- i siedmiolatka. I, i absolutnie nie czuję, żebyście, żeby ktokolwiek mógł o was mówić, że, zmarno, że jesteście zmarnowanym pokoleniem. Mam czasami poczucie, że rzeczy, które czasami robicie w czasach, w których żyjecie, których, w których gdybym ja może wtedy żył z taką, gdybym ja miał tą możliwość żyć w takich czasach jak wy, będąc trzynasto czy piętnastolatkiem, i chociaż mając to świadomość, której wtedy jeszcze pewnie nie miałem, to zastanawiam się, czy, czy umiałbym wykorzystać te możliwości, które daje dzisiejszy świat. Bo czasami mam wrażenie, że nie wszyscy z was wykorzystują. I stąd też się biorą pretensje do świata, że, że z jednej strony obserwujecie go i on karmi was obrazkami, z drugiej strony poza obrazkami czasami widzicie, że to jest ciężka praca i czasami nie podejmujecie wyzwania, które nazywa się po prostu pracą i cierpliwością i czasem, a macie go dużo. I, i może wtedy byście pokazali, gdyby młodzi ludzie tak na dużą skalę pokazywali naprawdę dobre wzorce. Mi w szkole czasami tego brakuje, że mam wrażenie, że od wielu lat dostanie zero na dwadzieścia punktów na sprawdzianie jest bardziej powodem do heheszków i dumy niż dostaniem dwadzieścia na dwadzieścia. Że jak oddaję pracę, która dostała maksa, to ta osoba chowa ją szybko do zeszytu i, i nawet nie jest radosna z tego powodu, bo nie ma kolegów ani koleżanek, którym mogłaby się pochwalić swoim sukcesem, bo się okazuje nagle, że to nie jest sukces. A z kolei ktoś inny, który wyciąga i mówi, ha, ja nie mam nic, zero na dwadzieścia, to nagle, o, ja mam jeden na dwadzieścia, byłeś lepszy. I to jest coś, co mnie strasznie drażni, bo w momencie, w którym um, te słowa stają się pewnego rodzaju dewizą funkcjonowania w świecie, to potem okazuje się, że rzeczywiście starsze pokolenie, widząc to i tęskniąc za szansami, które ma teraz młode pokolenie, bo zawsze tak jest, to jest chyba tęsknota za szansą, to być może stąd się biorą to, ta tęsknota i to, że widzimy, że czasami wy tych szans tak nie podnosicie, nie? Że one sobie tak leżą czasami na, na tej podłodze i wy ich nie podnosicie, to to nas wkurza pewnie. Z drugiej strony bardzo byśmy chcieli, żebyście wy jako młodzi ludzie pokazywali nam dobre przykłady swoich działań, żebyśmy mogli się pewnie odnieść do tego. Ich jest mnóstwo. Tylko cały czas mam wrażenie, że idziemy jakimiś dwoma torami i one nie zawsze się spotykają. A fajnie było, gdybyśmy, gdyby ta wymiana gdzieś tam się po, pojawiła. I wtedy nie byłoby hasła dotyczącego mm, zmarnowanego pokolenia. Bo pokolenie nie jest zmarnowane. Pokolenie jest zmianą świata, cywilizacji na lepszy, nowszy. Mam nadzieję, że to w tym kierunku idzie. Ale bez zrozumienia pokoleń, jeżeli pokolenia się wzajemnie nie rozumieją, to to będzie walczenie między sobą. A czy z walki coś dobrego wynika? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że dużo, dużo lepszych rzeczy można zrobić, kiedy ci, którzy mają potencjalnie władzę teraz, posłuchają tych, którzy tą władzę za chwilę będą przejmowali. Bo to ten czas tak szybko biegnie, że za chwilę to się wydarzy. A to właśnie mam wrażenie, że młodzi czują świat, jaki następuje, jaki zaraz będzie, niż my, którzy staramy się okopać w tych sentymentach. I jeżeli my jako starsi pozbędziemy się sentymentów, tylko zaakceptujemy to, że rozwój to jest codzienna zmiana, a tej zmiany możemy się uczyć od was, tylko wy nam po prostu młodzi ludzie będziecie pokazywali, jak ta zmiana wygląda, jak ją dobrze realizować, ale dobre przykłady, to rzeczywiście jest tak, że możemy gdzieś tymi rolami w pewnych punktach się powymieniać. To nie zawsze jest tak, że my wiemy lepiej. Bardzo często jest tak, że my nie wiemy tego, czego wy już, to co wy już wiecie, tylko część z nas nie chce was słuchać. A przez to, że trafiliście na takich, którzy nie chcą, nie chcą was słuchać, na przykład nie macie komu powiedzieć tego, czego się dowiedzieliście o świecie, który nadchodzi. Nadchodzi dla moich synów. A ja bym chciał ich do tego przygotować na przykład. I od kogo mam się tego nauczyć? Wydaje mi się, że najbardziej od was. Tylko musicie być wyczuleni na to wszystko. I no właśnie. I tak oto... No właśnie, tutaj różne cudowne komentarze są i bardzo się cieszę, że są takie komentarze. To jest właśnie punkt spójny. Bardzo mi zależy na tym, żebyście dbali o kulturę tych komentarzy, bo jeszcze raz wyświetlę temat. Spotkaliśmy się dzisiaj wokół tematu zmarnowanego pokolenia.
I jeżeli ktoś z Was jeszcze będzie chciał coś dodać, to serdecznie zachęcam do dyskusji, zarówno na Facebooku, jak i YouTubie, otwartej, szczerej, uczącej się od siebie. Jeśli słuchacie w przyszłości podcast, który mam nadzieję, że powstanie z tego odcinka, to również zostawcie ślad po sobie. No i czekajcie na kolejne, na kolejne części serii Ten, w którym. Napiszcie komentarze, czy taka forma rozmowy, tematów dosyć luźno dobranych Wam odpowiada, bo dla mnie to będzie wtedy największa motywacja, żeby takie rzeczy robić. Teraz jeszcze było bardzo surowo, bez żadnych dżingli i tak dalej, i tak dalej. Może kiedyś będą w przyszłości, ale to pierwszy i spontaniczny taki pomysł dzisiaj się narodził i tego się trzymajmy. Z Waszym wsparciem będą kolejne, więc dajcie znać, czy to jest dla Was potrzebne, czy czujecie, że możemy zbudować wreszcie taki pomost, w którym no właśnie, w którym pokolenia spotykają się razem ze sobą. Marzę o tym. To jest takie moje małe marzenie, żeby, żeby ten, to, tu był punkt też trochę taki styczny, żebyśmy wreszcie te nasze tory gdzieś tam zderzali i żebyście w komentarzach też dyskutowali ze sobą. Więc zapraszam, żebyście też przepływali sobie czasami z YouTube'a na Facebooka, zostawili komentarz jakiś, albo z Facebooka na YouTubie, żeby wchodzić w interakcję. Z przyjemnością się będę temu przyglądał. No właśnie, a też tutaj też realizuję moje małe marzenie pod tytułem podcast. Więc serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy odsłuchają tego nagrania w przyszłości. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych, mam nadzieję już niedługo, odcinkach Ten, w którym. Pozdrawiam Was serdecznie. Pan Belfer, kiedyś mówiłem najlepszy youtuber wśród nauczycieli, najlepszy nauczyciel wśród youtuberów. Ja teraz po prostu powiem Pan Belfer, nauczyciel z internetów, szeroko pojętych. Trzymajcie się. Cześć.